Cześć kochani, dzisiaj będziemy nagrywać
Zdrowa versus...
Chora.
Zaczynamy.
Wstawanie. Chora. <coughs> Ojejku, która jest godzina? Ała, mój brzuch. Dwunasta? A, to jeszcze sobie pośpię.
Ale jestem rześka. Która to jest godzina? Ósma dwadzieścia sześć. No najwyższy czas, żeby wstać i trochę się rozruszać. Hej, idę sobie biegać.
Robienie śniadania. Chora. A psyk! A psyk! A psyk! Ojejku. Mamo, pomożesz mi robić śniadanie?
Tak, córeczko?
Okej. Wow, tam mają fajną kanapę, taka żółta, fajna. Mm-hmm. Zrobię ci malutkie płatki. Kochanie, zrobiłam ci owsiankę. Dobrze, mamo. Opsik, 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 op. O. O. I po śniadaniu. O.
No to czas na śniadanko. Hmm, co to dzisiaj przygotuję? Co ja tam mam? Hmm, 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 hmm. Dobra, to będzie tak. Bułka z serem, z sałatą, z pomidorem. Samo zdrowie. Zabieram się do jedzenia.
W szkole chora.
Dzień dobry, dzieci. Dzisiaj będziemy się uczyć o księżnej Hał Hał.
Opsik.
Co się dzieje? Co to za kaszel i katar? Dobrze, wracamy do lekcji. Więc księżna Hał Hał urodziła się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym... O nie, proszę do domu.
Nie, proszę, ja lubię szkołę.
Ale,
Czytałam dużo książek o księżnej Hał Hał. Proszę.
ale niestety jesteś chora. Dzwonimy do rodziców.
<laughs> Mm, mm, mm.
Zdrowa. Dzień dobry, dzień dobry wszystkim. Dzisiaj będziemy się uczyć o księżnej Hał Hał. Ja, ja, ja chcę coś powiedzieć. Słucham, skąd tyle energii? Mm, bo ja czytałam o księżnej Hał Hał, że była wspaniałą królową i, i dzięki niej cały nasz kraj opływał srebrem, złotem i wszystkim, co najlepsze. Chciałabym to wszystko pani powiedzieć. Dobrze, spokojnie. Najpierw ja.
Jestem panem.
Najpierw ja.
A wy też uczyliście się o księżnej Hał Hał? Napiszcie w komentarzach na dole. No to pa! Jak filmik wam się podobał, to dajcie łapkę w górę, subskrypcję. Dziękuję. No to pa pa!
Pa, pa.